Cześć, witajcie, jestem NoName, a to jest mój kanał Grywalnie. Witam Was serdecznie w mojej świątyni gracza. W dzisiejszym materiale, moi drodzy, mamy test monitora od A O C Gaming za pośrednictwem firmy Sarota P R. Test będzie dotyczył dokładnie modelu A O C A G trzydzieści pięć dwa U C G sześć. Jest to monitor, moi drodzy, stworzony naprawdę dla prawdziwych graczy. Czego tutaj chcieć więcej? Zakrzywiony ekran Nvidia G-SYNC sto dwadzieścia herców, dwadzieścia jeden na dziewięć, trzydzieści pięć cali. Jest, moi drodzy, potężny sprzęt, dzięki któremu naprawdę wrażenia z gier są o wiele inne niż tak jak w moim przypadku na poprzednim monitorze dwadzieścia siedem cali H D szesnaście na dziewięć. Ten test, moi drodzy, przedstawię standardowo z pozycji typowego gracza, czy bez trudnych słów i bez jakichś dziwnych historii, które naprawdę są tutaj zbędne. Na wstępie też Was serdecznie poproszę, abyście zostawili łapkę w górę, zasubskrybowali mój kanał, żeby być bieżąco ze wszystkimi materiałami. No i oczywiście odwiedźcie, e, moją stronę i wszystkie media, które są na dole. Jeżeli ktoś z Was był zainteresowany zakupem tego giganta, to link do zakupu znajdzie się na dole w komentarzu, jak i w opisie. Żeby zbędnie nie przedłużać, zrobię sobie materiał, e, w takich kilku punktach. Na początku przedstawię Wam po prostu suche fakty, monitor, z czego jak jest zbudowany, porty, jakie posiada, et cetera. Później przejdziemy sobie do mojego stanowiska, podłączę go, pokażę Wam oświetlenie, pokażę Wam wszystkie funkcje, jak się ustawia w menu, które jest dostępne, pokażę Wam, e, jak się sprawuje w grach, zrobię testy, no i na koniec zrobię, moi drodzy, małe podsumowanie. I kompletnie bym zapomniał, serdecznie dziękuję firmie A O C Gaming oraz firmie Sarota za udostępnienie mi tego monitora do testów. Uff, teraz będę miał czyste sumienie. A jeżeli czyste sumienie, to możemy zacząć nasz test. Zaczynamy. Mam też, moi drodzy, długopisy. Fajne, białe. Trafią do Was. <laughs> To teraz przechodzimy do kilku suchych faktów. Tak jak już wspomniałem, monitor A O C jest przeznaczony dla graczy, posiada przekątną ekranu trzydzieści pięć cali o rozdzielczości ekranu trzy tysiące czterysta czterdzieści na tysiąc czterysta czterdzieści. Format obrazu to dwadzieścia jeden na dziewięć z częstotliwością odświeżenia sto dwadzieścia herców. Matryca, jaka jest tutaj zastosowana, jest to M V A. Czas reakcji cztery milisekundy. Monitor posiada technologię G-SYNC, co jest bardzo, ale to bardzo super opcją. Jeżeli chodzi o kąty widzenia, to monitor posiada w poziomie, jak i w pionie kąty widzenia sto siedemdziesiąt osiem stopni. Monitor wyposażony jest w dwa głośniki, posiada regulację wysokości kąta pochylenia oraz kąta obrotu. Jeżeli chodzi o sam wygląd zewnętrzny, naprawdę robi wrażenie typowo gamingowe. Na dole mamy Podstawkę full metalową, która jest naprawdę bardzo, ale to bardzo ciężka i idealnie stabilizuje nasz monitor i w ogóle się tutaj nie przekrzywia. Na środku na czerwono mamy napis AGON. Po prawej stronie, jak i po lewej stronie, moi drodzy, mamy pasek LEDowy, który jest podświetlany. Mamy tutaj trzy kolory do wyboru. Mamy kolor niebieski, czerwony oraz zielony. Jeżeli chodzi o tył monitora, to przedstawia on się w taki sposób. Też tutaj widzimy bardzo dużą masywną podstawkę. Co jest ciekawe, przy tak dużej rozdzielczości ekranu ta podstawka naprawdę nie zajmuje tutaj dużo miejsca. Po lewej, jak i po prawej stronie monitor posiada paski L E D, które są tak samo podświetlone na trzy kolory: niebieski, czerwony oraz zielony. Wszystkie te kolory można włączać w ustawieniach i zmieniać. Podświetlenie można też wyłączyć na stałe. Naprawdę te monitory charakteryzują się bardzo fajną bryłą z tyłu i co ciekawe, wiele monitorów, naprawdę mi się to podoba, jest wyposażonych, moi drodzy, tutaj w uchwyt na słuchawki, co jest naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawym gadżetem oraz dodatkiem. Monitor posiada możliwość re- regulacji do dołu oraz do góry. Posiada też możliwość regulacji prawo oraz lewo i tak samo kątów pochylenia góra oraz dół. W tym miejscu możecie zobaczyć taki mały joystick, przycisk, który służy do poruszania się w menu, które jest wbudowane w tym oto monitorze. Jego funkcję zaprezentuję trochę później. Jak idziemy sobie od lewej strony, mamy tutaj wszystkie złącza, które są w tym oto monitorze. Mamy po lewej stronie złącze słuch-, mikrofonu, mamy złącze słuchawkowe, mamy dwa złącza U S B i U S B do szybkiego ładowania. Kabel ten też jest tutaj w zestawie. Mamy, mamy jedno złącze DisplayPort, jedno złącze H D M I, kolejne złącze słuchawkowe oraz port zasilający. Dodatkowo należy wspomnieć, że monitor jest wyposażony w typ V E S A sto na sto, tak więc dzięki temu możecie zamontować go sobie na ścianie bądź na innych uchwytach, jeżeli takie posiadacie. Jeżeli chodzi o zbiór suchych faktów i pokazanie Wam ogólnie budowy monitora, to wydaje mi się, że byłoby to na tyle. Jeżeli kogoś interesuje, to długość kabli załączonych DisplayPort oraz kabla H D M I jest to jeden i osiem metra. Dodatkowe, moi drodzy, zdjęcia monitora oraz wszystkich tutaj elementów znajdują się u mnie na blogu i jeżeli są tutaj osoby zainteresowane zakupem tego oto monitora i zastanawiają się, czy zmieści się on na biurku, to szerokość tego monitora w zaokrągleniu to osiemdziesiąt pięć centymetrów na pięćdziesiąt dziewięć wysokości na dwadzieścia siedem głębokości. Część teoretyczną uważam chyba już za zamkniętą. Teraz pozostaje nam przejść do części bardziej praktycznej, czyli podłączę go, zobaczymy sobie sterowanie tym oto joystickiem, zobaczymy sobie menu, jak jest tutaj dołączone, podświetlenie L E D, jak się, jak się sprawuje oraz jak monitor wygląda w praktyce i jak pięknie wszystko wygląda w grach, jaki szeroki kąt widzenia posiadamy dzięki dwadzieścia jeden na dziewięć. Tak więc przechodzimy do kolejnego etapu. Jak widzicie, monitor jest już podłączony. Teraz zajmiemy się tym joystickiem do sterowania menu oraz pokażę Wam, jakie mamy dostępne opcje w ustawieniach. Joystick po środku ma swoje plusy oraz minusy. Plus jest taki, że nie mamy innych dodatkowych przycisków, które są porozrzucane na spodzie obudowy bądź boku. Mamy tylko jeden joystick, dzięki któremu możemy wszystko tutaj sterować, ale sterowanie nim wymaga troszeczkę wprawy i nauczenia się. Na samym początku może Wam sprawiać troszeczkę trudności, I niestety denerwować. No, ja bardzo się szybko denerwuję, jeżeli chodzi o takie malutkie rzeczy. Jeżeli coś gdzieś włączę i niestety się to wyłączy, to troszeczkę mnie to irytuje, ale w tym przypadku po piętnastu minutach już byłem bardziej spokojny. Bardzo wielka szkoda, że do tego monitora nie został dołączony taki słynny pilocik, dzięki któremu też możemy sterować tymi wszelkimi ustawieniami. Jeżeli sobie przesuniemy w prawo, to wyświetlą nam się wszystkie dostępne ustawienia. Jeżeli klikniemy sobie w lewo, przesuniemy ten nasz joystick, to wtedy będziemy mogli przełączać między DisplayPort a H D M I. Jeżeli weźmiemy sobie w dół bądź w górę, możemy wziąć głośniej bądź ciszej w dwóch wbudowanych głośnikach, które się tutaj znajdują. Jeżeli chodzi o menu, które tutaj jest, to możemy ustawiać sobie szeroką gamę rzeczy. Tutaj mamy kontrast, jasność gry, kolor gry, cienie. Mamy tutaj też gamę. Możemy wybrać gamę pierwszą, drugą bądź trzecią. I tutaj nam się wszystko ładnie pozmienia. Mamy też przyspieszenie. Mamy też tutaj do wyboru tryb gry. Mamy F P S-y, R T S-y, wyścigi, gracz i też wyłączony. Kolejną częścią tego menu są to ustawienia kolorów. Tutaj też możemy sobie wszelkie kolory poustawiać. Następne to są ustawienia O S D i poniżej mamy ustawienia ekstra. Dzięki nim możemy ustawiać sobie przytaktowanie, głębokie uśpienie, ładowarkę U S B możemy włączyć oraz wyłączyć. Jest to ten tylny port, który Wam wcześniej pokazywałem. Mamy też tutaj nasze L E D y. Możemy sobie, e, zmieniać ich kolory na niebieski, czerwony i zielony, tak jak widzicie na dole. Zaraz Wam też zaprezentuję, jak te kolorki zmieniają się z tyłu. Mamy niebieski z powrotem i na dole mamy kolejne ustawienie. Możemy sobie ustawić intensywność podświetlenia L E D. Możemy je wyłączyć, może być podświetlenie słabe. Już Wam troszeczkę zjadę niżej, żebyście to widzieli. Podświetlenie słabe, podświetlenie średnie oraz podświetlenie silne. Ja zostawiam silne, bo generalnie te paski L E D w żadnym, w żadnej nam pracy tutaj podczas korzystania monitora nie przeszkadzają. Warto też wspomnieć, że podczas rozpoczęcia pracy z tym oto monitorem powinniśmy sobie w ustawienia panelu sterowania Nvidia ustawić funkcję G-Sync na włączoną. Dzięki temu będziemy mogli się cieszyć w pełni z tego oto monitora. Dzięki takiej rozdzielczości oraz formacie obrazu dwadzieścia jeden na dziewięć możemy bez problemu pracować na przykład na dwóch otwartych kartach, które mamy idealnie pootwierane. Możemy sobie ich oczywiście dopasować tak jak chcemy. Po lewej stronie mamy co innego, po prawej co innego i możemy sobie pracować. Dużo osób też czasami pisze mi w komentarzach, czy monitor jest dobry do oglądania telewizji, czy monitor jest dobry do, e, grania na PlayStation, e, et cetera. Jeżeli chodzi o oglądanie filmów bądź, e, filmików na YouTube, problem mamy taki, że jeżeli filmik nie jest nagrany w formacie dwadzieścia jeden na dziewięć, czy to na różnych platformach V O D, e, Netflix, czy na YouTube, to wtedy podczas zrobienia trybu pełnoekranowego Po lewej, jak i po prawej stronie będziemy mieli czarne paski. Jeżeli Was to będzie denerwowało, no to ten monitor nie jest dla Was, ale te czarne paski, na przykład w przypadku tutaj YouTube'a, możemy ich się pozbyć, instalując dodatkową um, wtyczkę w przeglądarce, wtedy te wszystkie filmy zostaną dopasowane do formatu dwadzieścia jeden na dziewięć, więc to możemy sobie ominąć, ale tak w standardzie, moi drodzy, tak to wygląda, więc jeżeli nie mamy filmu nagranego dwadzieścia jeden na dziewięć, to tak się będzie większość rzeczy odtwarzała i od razu powiem, że na Netflixie większość filmów nie jest nagrywana w takim właśnie formacie i oglądanie tam seriali, filmów tak cały czas wygląda. Na początku mnie to irytowało, potem już się do tego troszeczkę przyzwyczaiłem. Dzięki takiemu monitorowi praca w programach na przykład graficznych bądź w pracach obróbkowych do wideo też staje się przyjemnością, bo jak widzicie, mamy bardzo szerokie pole do edycji tutaj filmu i tak samo mamy bardzo duże pole do robienia grafiki, tak więc też możemy sobie na przykład otworzyć dwa Photoshopy z dwóch, na dwóch grafikach jednocześnie pracować, a nawet i więcej, jeżeli ktoś lubi. Naprawdę taki duży monitor ułatwia pracę w wielu programach do edytowania grafiki bądź filmów i też innych, jakikolwiek ktoś z Was używa. Jak wiemy, ten monitor jest dla graczy, więc został stworzony do grania. Teraz sobie odpalimy dwie gierki, będzie to Assassin's Creed Odyssey oraz Call of Duty Warzone. Jak wiadomo, takie formaty monitorów są stworzone dla F P S-u, tam więc na początek przyjrzymy się Call of Duty, a później zobaczymy, jak Odyssey się prezentuje i cały widok w grze, bo dzięki temu, moi drodzy, naprawdę o wiele więcej widzimy w grach. Tak więc odpalamy. Jak widzicie, na przykładzie Call of Duty głębia tutaj kolorów jest naprawdę bardzo dobra. Jak widzicie, sam widok, jak dużo rzeczy naprawdę widzimy. Jest to z jednej strony fajne, z drugiej strony ma też to kilka minusów. Dzięki temu, że widzimy dużo, to też widzimy mało na samym środku. O co mi dokładnie chodzi tutaj? Zazwyczaj w grach typu F P S skupiamy się na środku naszego ekranu, czyli tutaj na celowniku i na tym wszystkim, co się znajduje przed nami. Dzięki takiemu monitorowi po lewej, po prawej stronie widzimy o wiele więcej, więc możemy zauważyć przeciwnika, ale też może nas to troszeczkę rozproszyć, więc lewa i prawa strona może nas rozproszyć względem środka, więc to też, moi drodzy, może być drobnym minusikiem, ale jak widzicie tutaj na tym monitorze wszystko pięknie, płynie, działa, wszystkie kolory są naprawdę bardzo e, ładnie wyświetlane. Słuchajcie, nie mogę narzekać, F P S-y przy tym monitorze są czymś cudownym. Wiele razy się zdarzyło, że właśnie dzięki dwadzieścia jeden na dziewięć mogłem zobaczyć wroga po prawej stronie, którego normalnie bym nie zauważył, bądź po lewej, ale często też się zdarzyło, że na przykład zapatrzyłem się coś po prawej stronie i nie trafiłem wroga, który był przede mną po środku, ale naprawdę moim zdaniem w F P S-ach to bardzo, ale to bardzo ułatwia sprawę. Jak widzicie, widzimy bardzo dużo i to jest super. Bardziej możemy moim zdaniem wczuć się w daną grę i w ten klimat, który na przykład tutaj jest. Ale jak widzicie, w niektórych e, grach może być tak, że jeżeli cutscenki nie są dostosowane do dwadzieścia jeden na dziewięć, to tak to będzie wyglądało, jak w tym przypadku przed chwilą. Ale jak widzimy, większość jest dostosowana, tak więc moim zdaniem nie ma tutaj żadnych problemów. Jak widzicie, wszystko bardzo ładnie tutaj widać. Jeszcze raz zaraz Wam pokażę z tej perspektywy. Zobaczcie, widzimy dosłownie wszystko. Jak widzimy bardzo dużo, jesteśmy prawie całą mapę w stanie objąć naszym tutaj widokiem z gry. Teraz może sprawdźmy sobie, jak prezentuje się ten monitor w grach troszeczkę innych, czyli na przykład typu Assassin's Creed Odyssey. W takich grach nie dość, że wszystko pięknie wygląda, bo tutaj kolory są naprawdę bardzo, ale to bardzo dobre. To też zyskujemy dodatkową przewagę nad przeciwnikami, gdyż będziemy widzieli dzięki dwadzieścia jeden na dziewięć ich przybywających z różnych stron. Słuchajcie, naprawdę taki monitor do grania jest bardzo dobry, dzięki czemu możemy, tak jak już Wam wcześniej wspomniałem, wczuć się w cały klimat gierki, bo bardziej czujemy się tak, jakby ten świat w grze nas otaczał. Płynność obrazu jest bardzo dobra, nie ma tutaj żadnych zacięć. Zaraz sobie dokonamy testu tutaj oświetlenia i zobaczymy sobie jak te, przepraszam, podświetlenia i zobaczymy sobie, jak tutaj są prześwity przy ramkach porobione, czy jest to bardzo widoczne w ciemnych punktach, czy też nie, ale patrzcie, naprawdę pięknie. Przy takich innych grach ten monitor prezentuje się naprawdę i spisuje rewelacyjnie. Zobaczymy sobie teraz test podświetlenia. Zobaczmy, jak to się tutaj prezentuje. Miejmy nadzieję, że nie będzie żadnej tragedii. No i mamy nasz tutaj czarny ekran i zobaczmy, jak tutaj jest z tym podświetleniem. Powiem Wam szczerze, że troszeczkę na filmie może być to inaczej widoczne, ale bardzo tutaj widać po, w lewym yy, górnym rogu i w dolnym tutaj podświetlenie i troszeczkę prawy róg też daje. Jeżeli siedzimy naprzeciwko wyprostowani, to mogę Wam powiedzieć, że troszeczkę lewy róg bije po oczach i, trosz-, i prawy, ale jest to do zniesienia. W poprzednim monitorze była to troszeczkę większa tragedia. Ale też pełnego sukcesu tutaj w tym akurat nie widzę, ale mniej więcej podświetlenie jest równomierne. Test dobiegł końca, tak więc teraz trzeba troszkę to wszystko podsumować, jeżeli chodzi na przykład o plusy i o minusy. Na plus, moi drodzy, oczywiście tutaj będzie rozdzielczość trzydzieści pięć cali, format obrazu dwadzieścia jeden na dziewięć, Nvidia G-Sync, zakrzywiony ekran. Bardzo dobra tutaj, y, podświetlenie, bardzo dobre, y, kolory, naprawdę solidna podstawka, y, L E D y, podświetlenie, możliwość wyłączenia, włączenia. Troszeczkę jest mało kolorów, a wiemy, wiele osób lubi troszeczkę używać bardziej rozbudowanej palety barw. Ja nie jestem generalnie zwolennikiem pakowania wszędzie L E D ów, ale to jest tylko taka moja opinia, ale w tym przypadku naprawdę wygląda to bardzo, ale to bardzo ładnie. Jeżeli chodzi o minusy, to na pewno tutaj dodałbym ten joystick. No, według mnie nie jest on wygodny, jeżeli z czasem troszeczkę wejdziemy w wprawę z nim, no to wtedy jest do zaakceptowania, ale dalej uważam, że standardowe przyciski byłyby lepszym rozwiązaniem, a najlepszym rozwiązaniem byłoby dodanie do tego monitora i to, to bardziej w tej kategorii cenowej pilota, dzięki któremu możemy obsługiwać całe menu, które znajduje się w naszym monitorze. Oczywiście, jeżeli chodzi też o plusy, to bardzo fajnie, że możemy regulować na wszystkie, e, możliwe sposoby nasz monitor, czyli góra, dół, lewo, prawo oraz kąty, kąty pochylenia. To jest naprawdę bardzo dobre.
Bo jak wiemy, nie wszystkie monitory też takie coś posiadają, a przy tym gabarytach to naprawdę się bardzo dobrze przydaje. I tutaj mam ten zakrzywiony ekran. Zapomniałem Wam też wspomnieć, że jeżeli przy takim zakrzywionym ekranie nie będziemy siedzieli centralnie po środku i na przykład pójdziemy sobie troszkę bardziej w prawo albo troszkę bardziej w lewo, to już te kolory oraz wyświetlany obraz nie będą takie same. Najlepiej przy takich monitorach siedzieć na wprost, wtedy wyrażenia będą z jego użytkowania o wiele lepsze. Jeżeli chodzi o cenę tego monitora, to zaczyna się ona tam od trzech tysięcy w górę. W górę o co tutaj chodzi? Chodzi o to, że w różnych sklepach jest on dostępny w różnych cenach, tak więc na dole w komentarzu oraz w opisie dodam Wam link do porównywarki cenowej, więc będziecie mogli sobie wybrać oczywiście najlepszą ofertę, która Wam pasuje. Na moim blogu też znajdziecie recenzję wraz z pełną specyfikacją oraz zdjęciami. Jeżeli ktoś był zainteresowany zakupem troszkę mniejszego monitora, to też inny test monitora od A O C Gaming znajduje się u mnie na kanale, link też na dole został wrzucony. I co tutaj można więcej powiedzieć? Mi się wydaje, że to tyle. Według mnie przetestowałem większość rzeczy, jakie są dla nas graczy tutaj najważniejsze z takiego punktu widzenia typowego gracza. Mam nadzieję, że oczywiście materiał się Wam spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i też na dole jest taki magiczny przycisk wesprzyj, jeżeli niektórzy nie wiedzą, ale to już zostawiam w Waszej gestii. I na koniec pozostaje mi jeszcze podziękować serdecznie firmie Sarota P R oraz A O C Gaming za udostępnienie tego monitora do testów. Ja go zaraz pakuję z powrotem do kartonu i mam nadzieję, że jeszcze później będzie mi dane testować kolejne sprzęty od firmy A O C Gaming. A Wam, moi drodzy, dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, cześć!